Ty i pozostali. Ty, Cole, Montes. Gdybym był na twoim miejscu, zacząłbym myśleć o swoich kumplach. Zastanawiałbym się, co mogłem zrobić inaczej i pewnie wolałbym, żeby to przytrafiło się mnie, a nie im. Docieracie do willi Kafarowa. Przed głównymi siłami Rosjan. Przed wszystkimi.
Nie przed wszystkimi.
Dima też tam był, zgadza się? I podjąłeś decyzję. W ułamku sekundy podjąłeś decyzję odnośnie swego życia i lojalności. Odnośnie tego, jak wiele gotów jesteś zrobić dla kraju.
Gówno wiecie o decyzjach, które musiałem podejmować.
W takim razie oświeć nas. Przekonaj mnie.
Rozdzieliliśmy się, żeby przeszukać willę. Byłem sam.
Nie rób nic głupiego. Słuchaj uważnie. Ten zasraniec ukradł Rosjanom 3 bomby atomowe i sprzedał je człowiekowi znanemu jako Salomon, który prawdopodobnie współpracuje z PLR. Ten Salomon ma co najmniej dwa cele: Nowy Jork i Paryż. Bomby przewozi transportem publicznym. Wkrótce może zdetonować pierwszy ładunek w Nowym Jorku, na Times Square. Musimy go powstrzymać. Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Tylko my. Bez polityków. Bez brudnych pieniędzy. Tylko dwóch żołnierzy, którzy mówią sobie prawdę. Pomóż nam. Musisz mi w tym pomóc. Pamiętaj, co powiedziałem. Jeśli go nie zabijesz, zginą miliony.
Kładź się na ziemię!
Pamiętaj, pamiętaj, co powiedziałem. Musimy go powstrzymać.